Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał A S M R z Marią, kochaniutkie moje, zapraszam Was. No, u mnie wszystko dobrze. Wróciłam przed chwilką ze sklepu, dwa chlebka wzięła. Trafiłam na promocyjny chleb z słonecznikiem. Dawno ja nie jadła takiego. O, kochani moje. No i tak sobie myślę, pokażę Wam, co tam moje kotki jedzą, nie jedzą. Wszystko powyjadali wczoraj. Jeszcze by kiełbasku oni nie powyjadali. No jak psy powyżerali, e, kochani moje, drzwi ludziom. Ktoś wyrzucił, jak widzicie. O, o, okropne. Oni mówią, że moje koty się załatwiają po klatkach wszędzie. Tu nieraz lubię siedzieć. Mały tygrysek, czy ten nasz. Widziałam, jak szłam, e, kochani moje. Tu zabawki jakieś dziecięce, jak nie posprzątają. O, jest. Kic, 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 kic. Tygrysek, chodź, zaraz dostaniesz jedzenie. Kic, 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 kic. Na miecku. Chodzi mój tygrysek. A on kubki chyba chce zrobić. No patrz, jak liski, liski, liski. Jak o, o, kupeczku chce zrobić. No wczoraj cieli zjadli. On z małym tygryskiem.